Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witamy Państwa.
To dzisiaj będziemy rozmawiać o energetyce naszego pojazdu, czyli naszego ciała.
Mhm.
Mówiłeś już o wielu aspektach, że ono składa się z różnych elementów albo różne elementy są rozpatrywane, żeby rzeczywiście zrozumieć, jak poprawnie powinniśmy funkcjonować w tej rzeczywistości, w tym 3D. No to jaka jest energetyka tego naszego pojazdu, tak powiedziałbym łopatologicznie, żebyśmy to zrozumieli, a jednocześnie dawało nam to do myślenia.
Dobra, to w takim razie może wyjdźmy z takiego jakiegoś założenia, czyli idźmy od dołu tych trzech powodów, dla którego się może zrodzić jakaś dysharmonia w naszym ciele. Czyli powód może być tak fizyczny, może być natury psychoemocjonalnej lub duchowej, lub w każdej innej kombinacji tych trzech. I teraz tak, medycyna chińska zajmuje się tym właśnie, żeby ktoś, kto nie ma daru, powiedzmy jakiegoś wglądów duchowych i tak dalej, na poziomie tylko swoich pięciu zmysłów był w stanie ocenić, co w tym pojeździe, tak jak nazwałeś konkretnie kogoś ciała, w jaki sposób rozpoznać to, czy problem jest natury fizycznej, czy na przykład psychiczno-emocjonalnej, czy też duchowej. I tutaj <clears throat> możemy powiedzieć o takim bardzo istotnym aspekcie. Po pierwsze, żeby ktoś mógł rozpoznać swojego ducha, musi być w pełni świadomości siebie samego. Świadomość to znaczy umiejętność rozpoznania siebie jako istoty odrębnej, istoty, która w specyficzny sposób emanuje sobą, jest, realizuje siebie w życiu, nie jest, nazwijmy takim biorobotem, tylko jest osobą, która rzeczywiście potrafi kreować to życie. I do tego <clears throat> najistotniejsze jest, że było stworzone połączenie między duchem a naszym ciałem lub naszą, no w sumie naszym ciałem, żeby ta psychika, która jest pośrodku, żeby potrafiła połączyć to, co duchowe, z tym, co fizyczne. I tutaj o tym mówi w medycynie chińskiej, się głównie koncentruje nad tym, co my nazywamy sercem, ale też co nazywa się osierdziem. I to jest taki koncept, polega na tym, że mamy serce, które mniej więcej jest wielkości naszej pięści, ale dookoła tego serca jest nałożony taki płaszcz, to jest osierdzie. I teraz w medycynie chińskiej oni mówią tak, że jeżeli osierdzie, bo osierdzie jest ministrem serca, to on chroni to serce, czyli otacza tym workiem, cokolwiek będzie chciało serce zaatakować, pierw będzie przechodziło przez strukturę tego osierdzia. A wiemy, że w medycynie chińskiej każdy z narządów Narząd w medycynie chińskiej nazywa się obiegiem czynnościowym. Czyli to nie jest sam narząd, tylko to jest narząd wraz z meridianą, czyli z kanałem energetycznym, który przepływa przez część naszego ciała, czasami podskórnie, czasami wewnątrz naszego ciała, oraz funkcja, którą spełnia ten organ. Czyli organ plus jego meridian plus funkcja, które spełnia, <clears throat> to się nazywa obieg czynnościowy. I teraz, jeżeli mamy na przykład osierdzie i teraz damy taki przykład z dziecka, które dzieci często jak podróżują, mają problem na przykład z wymiotami, tak? Mają ten taki odruch wymiotny rzeczywiście i to zresztą zwierzęta tak samo. I co się dzieje? Otóż przez środek naszej tutaj ręki przepływa meridian osierdzia. To jest meridian, który idzie sobie tędy i on wchodzi do osierdzia, które emanuje, chroni serce przed tym, co my nazywamy światem emocji, co nazywamy światem naszej psychiki. I teraz tak, gdy na przykład naciśniemy ten punkt, są nawet takie bransoletki sprzedawane, bransoletki dookoła dłoni, które mają taki malutki wypustek, który może uciskać właśnie ten punkt tutaj pośrodku. Ten punkt się okazuje, że on reguluje nasz aspekt tego shen, tego ducha i uspokaja dziecko i on nie będzie miał odruchów wymiotnych. A odruch wymiotny pojawia się, można powiedzieć, mechanicznie, ale z tego powodu, że to jakby ciało nie jest w stanie zaakceptować zmienności świata zewnętrznego. I to tylko daję taki przykład, żeby było widać relację między tym, że rzeczywiście konkretny meridian jest połączony w jakiś sposób z emocjami w naszym ciele. Ale w rzeczywistości <clears throat> chodzi o to, żeby zrozumieć naturę połączenia serca z naszym duchem, czyli można powiedzieć tym, co duchowe, z tym, co i naszą psychiką, bo to stanowi o tym, że możemy realizować siebie jako istota. I tutaj w medycynie chińskiej zawsze szuka się, są takie specjalne zioła, czy też punkty akupunkturowe, czy też inne techniki, które potrafią połączyć serce z naszym umysłem. I to, co na przykład Chińczycy nazywają orifices po polsku, to byłyby zmysły. O, 5 zmysłów. Nasze zmysły, czyli powiedzmy teraz, jak my sobie rozmawiamy. I powiedzmy, załóżmy, że do ciebie niewiele dociera, co ja do ciebie mówię. Masz powiedzmy taki szum, taką mgłę umysłową. I Co to znaczy? To znaczy, że ty nie jesteś w stanie, tak jakby twój szen, twojego ducha nie jest w stanie się połączyć z psychiką, nie ma czystego przepływu między tym światem duchowym a psychicznym, bo ja do ciebie coś mówię, a to w sumie nie trafia do ciebie, tylko do twojego umysłu i tak gdzieś kręci się tam, ale w sumie nawet zapominamy czasami, o czym ten ktoś mówi, nam się myli. Nie jesteśmy w głębi w sobie, czyli nie ma połączenia między psychiką a duchem. I co stoi na przeszkodzie tych połączeń? Przeszkoda na przykład może być taka, bardzo często jest to tak zwany śluz, czyli do meridianów, które łączą, tak naprawdę, które są wokół serca i meridianu serca, czy też osierdzia, tam trafił śluz, prawdopodobnie z naszego jedzenia lub też otoczenia, które na przykład może być zawilgocone i tak dalej. Ten śluz tam się, on spowodował, że ten kanał jest przetkany, co automatycznie, jeżeli jakiś kanał jest przetkany, to znaczy, że ten sam organ, który z tym kanałem stanowi obiekt czynnościowy, on nie w pełni dobrze działa, czyli nie potrafi się dobrze komunikować ze światem zewnętrznym. A wiemy jedno, że serce komunikuje się z takie Wi-Fi, ja to nazywam. To jest Wi-Fi nas wobec innych serc, wobec tego wszechświata czy świata zewnętrznego. Jeżeli to Wi-Fi dobrze nie działa, choć odbiera sygnały od innych, ale mój umysł tego nie potrafi w ogóle tak jakby odebrać, ponieważ jest zaśluzowany ten przepływ, to w tym momencie pojawia się zakłócenie. I choć ja odbieram na przykład, powiedzmy, że jesteś dobrym człowiekiem, ale to do mnie nie dociera, bo moje serce odbiera ten sygnał, że jesteś kimś, kto mi sprzyja, ale mój umysł, on po prostu jest zagmatwany, jest w całkowicie innym błotku sobie pływa. On do niego nie dociera ta informacja, że okej, tutaj możemy coś fajnego stworzyć, tylko mój umysł jest na przykład skoncentrowany na czymś, nie wiem, na problemach dnia codziennego. I w tym momencie tworzy się właśnie dysharmonia, ponieważ nie ma przepływu. Ten kanał jest niedrożny, więc automatycznie my nie możemy siebie realizować jako istota, czyli jako duch, który by chciał realizować powiedzmy jakieś konkretne zadanie. On podpowiada to ciału, zrób to, zrób to, zrób to, a umysł tego w ogóle nie odbiera. Umysł jest odseparowany. I to ten śluz potrafi rzeczywiście do tego doprowadzić. Więc wiemy, że są specyficzne zioła, które wchodzą w te kanały i oczyszczają je, tworząc, że ta osoba ma odśluzowany ten kanał i naprawdę zaczyna z sobą rozmawiać, zaczyna z sobą mieć taki dialog wewnętrzny i zaczyna siebie widzieć jako indywiduum. I tutaj bym powiedział tak, że dużo chorób na przykład psychicznych, których my nazywamy, że to są choroby psychiczne, one właśnie są natury tak naprawdę zakłócenia tego świata duchowego, czyli ktoś na przykład jest, weźmy jakąś osobę, która jest niezwykle wrażliwa, artysta. I ta osoba chciałaby siebie wyrazić w świecie poprzez tworzenie swojej wizji. Ale ten ktoś jest tak wrażliwy, że niewielka ilość, nazwijmy tego śluzu zewnętrznego, blokuje go przed tym i on przestaje emanować sobą, on zamyka się w swoim świecie. On ten dom, który mógłby emanować tą piękną, tą sztuką na zewnątrz, on go zablokowuje, ponieważ widzi tylko swój świat. I my nazwiemy tak, ty, ale tam jakiś wariat w tym domu mieszka. Kurde, zamknął się tam, se tworzy jakieś rzeczy, przez okno coś tam widać, że tam robi coś dziwnego, ale rzecz polega na tym, że ten człowiek, i tego właśnie uczył nas nasz mistrz w szkole medycyny chińskiej, że nie oceniaj takiej osoby, tylko pomóż mu w odnalezieniu właśnie tego swojego najlepszego ja. I wtedy taką osobę nie traktuje się jako chorą psychicznie, tylko ta osoba ma zaśluzowany umysł, a dokładnie nie umysł, tylko ten szen. I wtedy się właśnie mówi o śluzie na pozycji szen, na sercu, na osierdziu. I teraz tak. Albo my taką osobę możemy zamknąć w domu wariatów, powiedzieć, on się nie nadaje do życia na zewnątrz, ponieważ jest kłótliwy, nie wiem, no, mówi jakieś dziwne rzeczy, a bardzo często wystarczy, i to naprawdę to jest dość proste, odprowadzić ten śluz z tych kanałów i okazuje się, że ta osoba w ogóle zaczyna mówić sensem. Że to, co nam się wydawało bełkotem i w ogóle dysharmonią, kompletnym chaosem, okazuje się, że to w ogóle ma sens, jest spójne i co ciekawe, że słyszałem właśnie o takich programach, gdzie w domu wariatu na przykład, wariatów, takich osób chorych psychicznie, zaczęto podawać zioło, które jest tutaj w naszej kulturze bardzo dobrze znane, to jest dziurawiec. I dziurawiec rzeczywiście ma taką naturę, że on potrafi odśluzować część tego kanału i uspokoić szen. I coś okazuje, że te osoby, pijąc tą herbatę z dziurawca, okazało się, że w domu wariatów jest coraz mniej wariatów. Te osoby zaczynają się w ogóle spokojnie zachowywać, zaczynają być bardziej sobą niż w rzeczywistości są.
Jeśli ktoś chciałby taki mały eksperyment przeprowadzić, to ta taka klasyczna kupujesz herbatę z dziurawca i robi się, czy troszeczkę trzeba tutaj bardziej popracować nad tym, żeby jakikolwiek efekt to dało?
Wiesz co? Widzisz, bo zaburzenie szen może wynikać z różnych powodów. Powiedzmy, że w szen niech to będzie, przyrównamy to do auta, niech to będzie jakaś część auta, Powiedzmy pompa oleju, dobra? Mamy pompę oleju. I ta pompa oleju, ona stanowi tak jakby centrum, że ona jest taka tak bardzo ważna. I teraz tak, pytanie, czy jest olej w silniku? Czy jest to właściwy olej? A czy może na przykład, czy te kanały doprowadzające do pompy oleju, czy one są czyste, że tam dojdzie ten olej? A może ktoś odkręcił śrubę, gdzie ten olej wycieka? Więc my się w medycynie chińskiej widzimy, że jest zaburzenie szen, ale trzeba dojść, z jakiego powodu to jest. Bardzo często, rzeczywiście w naszej kulturze, bardzo często jest to śluz, ponieważ ze względu na to, czym my się żywimy i też w kontekście naszego klimatu, żyjemy w klimacie zimnym i wilgotnym, więc tutaj tej wilgoci jest dużo i ona potrafi się rzeczywiście wkraść w te organy, w te meridiany, więc nie jest to receptą, żeby ktoś, nie wiem, kto ma taki problem z zaburzeniem szen, że herbatka właśnie z dziurawca mu na to pomoże. Niekoniecznie. Może tak pomóc, może pomóc, ale może być nawet przeciwwskazaniem. Wszystko zależy od kontekstu tej osoby. Czy właśnie brakuje mu oleju, czy ten olej, albo czy trzeba przetkać te rury, którymi dochodzi ten olej do tej pompy, a może dokręcić śrubę, gdzie jest ten olej ucieka, a może wszystko trzy naraz. I tego w tym się zajmuje już terapia medycyny chińskiej. Czy medycyna chińska. Trzeba być zdiagnozowanym odpowiednio i wtedy będziemy wiedzieć, co z czego wynika. Ale wiesz co, jest może taki jeszcze jeden fajny koncept, bardzo ciekawy i też w ogóle teraz nagle medycyna Zachodu robi wielkie wow, co ona odkryła, że jelita stanowią o tym, co w naszym mózgu, prawda? I to jest tak szeroko rozumiany kontekst. I na przykład są osoby z chorobą tak zwaną SIBO, czyli to jest tak jakby nadmiar ilości bakterii z jelita grubego, które w jakiś sposób przeniosły się do jelita cienkiego i one zdominowały wszystkie inne bakterie, które powinny być w odcinku jelita cienkiego. I taka osoba, rzeczywiście one mają bardzo często zaburzenia psychiki. To są osoby z depresjami i tak dalej. I w medycynie chińskiej, akurat to jest tak oczywiste i to jest od bodajże 3000 lat znany w ogóle sposób. W medycynie chińskiej jest bezpośrednie połączenie jelita cienkiego z sercem. Bezpośrednie, ponieważ się okazuje, że one pochodzą z jednego elementu, mamy tych elementów 5 i ten element się nazywa ogniem. I teraz co się dzieje w sercu? Serce wspomaga jelito cienkie, jelito cienkie wspomaga serce. I to jest bezpośredni przepływ. Więc dla Chińczyka to jest w ogóle, to nie ma dyskusji. Można powiedzieć w medycynie chińskiej, że jest jakieś takie połączenie, bo ono jest, to jest oczywiste. Tak, to już było dawno temu sprawdzone i potwierdzane. A my teraz robimy wielkie wow, bo się okazuje, że jak ktoś sobie ureguluje swoje jelita, to się okazuje, że wpływa to w ogóle na jego procesy myślowe, na sposób lepszego zrozumienia siebie jako istoty i tak dalej, i tak dalej. Jest to tak proste i oczywiste w medycynie chińskiej. I tutaj można powiedzieć tak, podam taki przykład, który się zdarza.
Powiedzmy, ktoś ma zapalenie ucha, boli go ucho. I teraz z czego to wynika? Może być bardzo dużo powodów, może być jakiś mechaniczny uraz, może być też wewnętrzny, powiedzmy śluz, który gdzieś tam się zbiera, a może jakieś bakterie, które tam się rozwijają i potem na ich bazie tam ciało dostarcza śluzu, żeby wypłukać te bakterie, więc tworzy się dodatkowo jeszcze śluz i tak dalej, i tak dalej. Powodów może być dużo. A w medycynie chińskiej, i to jest taki częsty przykład, patrzy się, czy przypadkiem ktoś nie ma gorąca serca. Może tak, może słowo częsty nie jest właściwe, ale to jest jedna z możliwości. Czy ktoś nie ma gorąca serca? Jeżeli serce nasze jest zbyt gorące, w pewnym momencie ono to gorąco mówi, ja już nie daję rady. I wtedy mówi do jelita cienkiego, pomóż. To jelito cienkie ściąga do siebie to gorąco, a że meridian akurat jelita cienkiego przepływa tutaj właśnie do uszu, zaczynają się stany problematyczne z uszami. Może być to jedna strona, na ogół to jest jedna strona pierwsza osoba o tym mówi i wtedy już wiemy, ok, ktoś ma gorąco serca, ból ucha, to w takim razie prawdopodobnie pochodzi to, problem polega, jest w gorącu serca, a emanuje się poprzez gorąco jelita, czyli to gorące jelito poprzez swój meridian daje sygnał, że coś tam się dzieje. I to jest taki właśnie kolejny przykład tego, że jest połączenie, głębokie połączenie między jelitem a sercem i utrzymywanie harmonii całego organizmu daje nam dopiero taki dobre samopoczucie w samym sobie, ponieważ jeden element jest w stanie wpłynąć na wiele innych części.
A jakiś taki samouczek, ewentualnie literaturę, albo tak, żeby ktoś sobie te obiegi tak miał ściągawkę i mógł sobie popatrzeć, zobaczyć, zastanowić się, przemyśleć, zobaczyć, jak to u niego jest, czy coś takie coś mógłbyś polecić?
Mhm. Wiesz, to są takie proste książki, proste w tym sensie takie niedaleko idące, niezaawansowane.
Tak, właśnie chodzi mi proste, bo to wiesz, żeby mieć ogólne pojęcie, bo tak jak mówiliśmy na początku, jeśli chodzi o wschodnie podejście, to ono jest naprawdę bardzo mocno rozwinięte i bazuje na tysiącletniej, kilkutysiącletniej tradycji, więc tych zapisów jest dużo i wiedza jest przeogromna, ale czasami, żeby zmienić podejście i na przykład mieć taką ściągaweczkę sobie, na zasadzie tutaj, no dobra, coś się dzieje, popatrzmy, jak to wygląda i tak, żeby zmienić na sposób patrzenia na ten pojazd, że to są naczynia połączone, że te, jak to się mówi, te kanaliki łączą się z tym, ale przechodzą przez to, więc też musimy zwracać uwagę, że jest pewna sekwencja.
Mhm. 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 Mhm.
Jeden organ to i to, aha, patrzymy się po kolei, czy coś się dzieje.
Rozumiem. Mhm.
Potem inny i wiesz, jak częściej będziemy jak będziemy częściej przeglądać ten samochód, a będziemy wiedzieli, gdzie jest początek, gdzie jest koniec jednej nitki, drugiej, trzeciej, czwartej i piątej, to coraz łatwiej będzie nam się tutaj w tym połapać.
Taki samouczek, okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Co byś polecił?
Wiesz co? Powiem tak, ponieważ już moja edukacja, ona była związana bardzo dużo ze Szwajcarią, gdzie się uczyłem i po francusku, i po angielsku, więc moja literatura, od tego zaczynałem. W literaturze polskiej znam trochę mniej i często sięgam do angielskojęzycznej lub francuskiej, bo tam jest znacznie więcej, jeśli chodzi o medycynę chińską, a nawet gdzieś tam zaczynamy powiedzmy już bezpośrednio do chińskiej się kierować i z tego sobie tłumaczyć pewne rzeczy. Więc powiem tak, taka fajna i praktyczna książka, która też uczy nas w sumie o gotowaniu tak naprawdę, czyli w jaki sposób kuchnią wpłynąć na to, co się dzieje w naszym organizmie, w naszym życiu, to jest książki panny Anny Ciesielskiej. I ona rzeczywiście podaje, tam jest kuchnia według 5 elementów i tym podobne. To są tytuły, ja tytułów wszystkich nie pamiętam. Chodzi o to, że ona rzeczywiście to mówi w bardzo prosty sposób, taki przystępny, gdzie tłumaczy właśnie te zależności. Może tam nie będzie głęboko takich zależności organu na przykład z jego meridianem, bo to już jest jakby trochę wyższa szkoła jazdy. Chodzi o to, że meridiany, choć są proste do wytłumaczenia i zresztą możemy to tutaj wytłumaczyć, tak powiedzmy konkretne punkty meridianowe, to powiedzmy jest już kilkaset, niech to będzie, no nie wiem, z 700 tych punktów jest i to jest przeogrom, że tak powiem, wiedzy, więc tutaj byłoby to ciężko powiedzieć, ale można... Powiem w ten sposób. Jeżeli ktoś chce obserwować swój organizm, czyli który obiekt czynnościowy w nim coś się dzieje, to zróbmy to w taki sposób. Przede wszystkim zrozumieć na jakimś przykładzie jednym wybierzemy, a niech to będzie śledziona. O, to będzie fajny przykład. Mamy śledzionę. To jest w medycynie chińskiej śledziona i trzustka to stanowią tak jakby jedność energetyczną. Więc wszystkie choroby, które u nas my nazywamy cukrzycą, dną moczanową, jakiś palec cukrzycowy, to wszystko to wynika z jednego, że jest zaburzenie na poziomie śledziony i trzustki. I teraz tak, jeżeli tam jest zaburzenie, to dlaczego akurat te wszystkie choroby w jakiś sposób emanują się właśnie często na końcach, na stopach? Bo mamy ten właśnie palec cukrzycowy, czy też przy dnie moczanowej na przykład mamy potężne bóle właśnie tutaj przy palcu. Z tego powodu, że akurat meridian śledziony przepływa właśnie tamtędy. On, jeśli chodzi o <clears throat> Jeśli chodzi o to, co się dzieje w naszych organach, naszych obiegach czynnościowych, bardzo łatwo jest zaobserwować poprzez to, że pierwsze sygnały na ogół są na końcach meridian, czyli można powiedzieć mamy 6 meridian, czyli 6 organów, tak jakby tutaj na ręce, 3 przebiegają w ten sposób, są strefa yang, czyli ta, która jest opalona, i nieopalona strefa yin. I to są, można powiedzieć, takie trzy kreski, tak żeby to najprościej ująć. To samo jest symetrycznie zawsze po drugiej stronie. Tutaj będą nam pokazywać swoje niedogodności organy ognia i metalu. To są takie dwa elementy. I teraz tak, zarówno jak ogień i metal, one mają naturę łączenia nas z psychiką albo z duchem, z tym, co odgórnie idzie. Czyli tak, do metalu należy płuco oraz grube jelito, czyli układ wydalniczy. I zauważmy, że płuco jest bardzo duchowe, ponieważ jest to bardzo delikatny organ, który wdycha coś niematerialnego, można powiedzieć to prawie niewidoczne, albo w jakiś sposób traktowane jako niewidoczne powietrze, wdycha, ale przekształca to w środku z innymi organami w coś, co jest materialne, czyli nasze ciało. Czyli płuca odpowiadają za, też są w górnej części naszego ciała, za tą duchowość, za tą energię ulotną, delikatną. To samo robi nasze serce, czyli ogień. Ja zaś wiem, że serce działa z jelitem cienkim, więc tutaj to, co u góry naszego ciała, czyli ręce, tu będzie nam się emanować to, co z metalu pochodzi z elementu metalu, czyli płuca, grube jelito, i z ognia, czyli to, co serce, jelito cienkie, i jest też drugi ogień, który to jest potrójny ogrzewacz oraz potrójny ogrzewacz i osierdzie. I teraz tak. Wracamy do tego przykładu z dołu, czyli wszystkie trzy inne elementy, które są w medycynie chińskiej, czyli mamy drzewo, gdzie mamy wątrobę oraz pęcherzyk żółciowy, gdzie mamy ziemię, czyli śledziona oraz żołądek, gdzie mamy wodę, czyli nerki oraz pęcherz moczowy, dadzą nam pierwsze sygnały odtąd w dół. I to są organy, które są odpowiedzialne za aspekt bardziej materialny naszego życia, czyli ten żywiący nas od ziemi. I one nie są aż tak związane z duchem, bo naszym Wi-Fi, tym duchowym jest serce, płuca również tym poprzez to, że to ci właśnie z powietrza pobieramy, a zaś aspekt materialny jest strict taki, który buduje nas, strict naszą materię, naszą siłę taką życiową, ale w sensie naprawdę bardziej materialnym, to są właśnie te trzy elementy. I tutaj na nodze znowu można powiedzieć, że to, co jest yang, czyli te aspekty Co kiedyś sobie omawialiśmy yin-yang, czyli ta strefa opalona naszych nóg, to jest ta strefa, gdzie przebiega yang, a ta strefa, która nie jest opalona, czyli można powiedzieć tutaj trzy meridiany zewnętrzne, tak jakby po tędy będzie strefa yang i ta, która jest wewnętrzna, będzie strefa yin. Znowu trzy elementy, takie trzy kreski. Więc tutaj wiemy, że przy paluchu tędy przebiega akurat śledziona. Ona sobie biegnie tędy i tutaj idzie do góry. Jeżeli zaczyna nas boleć palec u nogi, coś się dzieje tutaj wokół niego, to znaczy, że śledziona daje nam tam sygnał. I w ten sposób można się nauczyć rzeczywiście. Jak wiemy, gdzie przepływa który meridian, można sobie też kupić książkę akurat. To jest taka już bardziej wykwalifikowana szkoła, ale zachęcam, bo jest tam bardzo dużo wiedzy i naprawdę ujęte tak fajnie akademicko. To doktora Błaszczyka, to jest Podstawy medycyny chińskiej. To jest taka Biblia, która ma około 1000 stron i w książce tej rzeczywiście można znaleźć jakby wszystkie te obiegi, ale można też znaleźć te obiegi w każdym, można powiedzieć, podręczniku akupunkturowym, czy też na internecie sobie sprawdzić, gdzie przebiega jakaś konkretny meridian. Jeżeli wtedy coś się dzieje w konkretnym meridianie, czujemy na przykład, że tam, na przykład, że nas ten palec coś tam swędzi, albo czasami, że czujemy jakiś tam ból. Nie, wiele osób na to nie zwraca uwagi, ale jeżeli ktoś się dobrze sobie przygląda, to będzie czuł na przykład, że zanim powiedzmy dna moczanowa u niego wystąpi, to 3 lata wcześniej on już będzie czuł, że gdzieś tutaj pod stopą zaczyna go gdzieś tam właśnie swędzieć, mrowić w okolicy tego palca. I to jest pierwszy sygnał, gdzie śledziona z trzustką mówią: halo, popatrzcie, co tu się z nami dzieje. Dajemy ci sygnał na poziomie naszego przebiegu w meridianie. Spójrz na ten aspekt. I teraz tak, dlaczego ta śledziona się tam już, dlaczego ona się, czy trzustka, dlaczego się coś tam zmienia, coś jest dla nas niekorzystne, to wszystko zależy. Bo to może być znowu natury fizycznej, może być emocjonalnej lub duchowej.
Mam taką propozycję, żebyśmy w następnym odcinku omówili właśnie taki prosty sposób, jak robić przegląd swojego pojazdu, czyli jak uczyć się, w których miejscach można te sygnały odbierać. Bo to wiesz, tutaj już pokazałeś źródła, jak powiększyć tą wiedzę, a tu już zacząłeś mówić właśnie, a może to obserwujmy, może to.
Mhm.
To takiego, wiesz, praktycznego doświadczenia na pewno miałeś wiele takich sytuacji, kiedy ludzie mówili, a tutaj coś, tutaj coś.
Mhm.
Tak troszeczkę, żeby tak przykładowo, żeby ludzie poczuli ten temat, że warto po prostu przyglądać się baczniej temu, co się z nami dzieje.
Mhm.
To jest z tej swojej praktyki, bo to najlepiej, ewentualnie troszkę teorii, jakbyś mu dorzucił, to byłoby miło, bo wtedy ludzie bardziej zrozumieją, że no, warto jednak skupić się na tym, bo cały czas ta seria polega na tym, żebyśmy zaczęli się interesować sobą i tutaj moim zdaniem właśnie ta miłość do samego siebie będzie bardzo dobrze pokazana, bo skoro dostaliśmy ten pojazd, my często o nim zapominamy. Ja wiem po sobie, ile, nie powiem błędów popełniłem, ale generalnie
Witam w klubie.
Wszyscy tak mają. Dlatego ja już mam 5-5, a ciągle się uczę, więc te dzieci, które za chwilę będę obserwował jako dziadek, <laughs> one mnie najwięcej nauczą. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy i do zobaczenia.